U małego dziecka to, co powinno nas niepokoić, to to, że dziecko w chwili, w której jest smutne, zrozpaczone, płaczące, oczekuje tego, że uspokojenie przyjdzie przez komórkę, przez nowe media, przez internet. Jeśli okaże się też, że jedyną rzeczą, która dziecko może zainteresować, ekscytować, jest również korzystanie z komórki, że żadne inne rzeczy nie są takie wciągające, to jest drugi sygnał. Trzeci sygnał jest taki, kiedy dziecko ogranicza czy nie wchodzi w relacje społeczne, a raczej dąży do tego, żeby korzystać z internetu, z nowych mediów. To są chyba takie trzy najważniejsze sygnały, które powinny zwrócić naszą, naszą uwagę i powinniśmy bardzo świadomie podjąć wtedy jako rodzice decyzję, w jaki sposób pomagamy naszemu dziecku być w realności, być w tym świecie relacji, interakcji, który dla jego rozwoju i dla jego stabilności psychicznej będzie najważniejszy.
W żadnym wypadku nie mam nikogo zamiaru odstręczać od dobrodziejstw internetu, od dobrodziejstw związanych z korzystaniem z social mediów, bo one występują. Natomiast trzeba mieć świadomość, że przesyt wszystkiego, nadużywanie prowadzi do dramatycznych konsekwencji. Co więcej, o ile rodzicom łatwo jest kontrolować to, czy dzieci używają alkohol, czy też korzystają z innych używek, o tyle w przypadku tej, tego rodzaju uzależnienia on jest niewidzialny, wnika bardzo łatwo i niezwykle trudno się od tego oderwać.
Uzależnienie od internetu, nowych mediów rozwija się od kilku do kilkunastu lat. Czasami one może być ukryte wtedy, kiedy no nie ma innych sygnałów trudności dziecka, czyli że na przykład dziecko dobrze się uczy, nie sprawia problemów wychowawczych, no może na, uśpić to naszą czujność. Czasami wręcz możemy być zadowoleni, że dziecko jest w domu, a nie oczekuje tego, że na przykład będzie się spotykało z jakimiś znajomymi, znajomymi przyjaciółmi. Dlatego te symptomy czasami możemy zobaczyć wtedy, kiedy uzależnienie jest już bardzo, bardzo nasilone. Dlatego ta świadomość tego interakcji pomiędzy internetem, nowymi mediami, a rozwojem naszego dziecka, światem wewnętrznym naszego dziecka, tym jak ono radzi sobie z emocjami, jak buduje relacje z innymi, jest bardzo ważne.